La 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 loca, soy loca por tu boca. We gonna have a good time. I'm gonna let you toca.
La la Latina loca, you're crazy for my boca. We gonna have a good time. I'm gonna let you toca.
Yeah, oh, two thousand fifteen, Mario Biskin. Yeah, Loca. Yeah, yeah, yeah.
Orka ugoru, będziemy siać owiec na wiosnę, gdzieś sześćdziesiąt arów tu jest, ale bardzo ciężko idzie, twardo jak skurczybyk. Z tej strony jeszcze gorzej, bo tu było ujeżdżone. No bardzo ciężko się ora, no ale jakoś zoramy i dokończymy, ale kolejne pole będzie trzeba grewogryzarką przed orką, bo jest bardzo twardo i ciężko się ora, szkoda pługa i traktora. I jedziemy jedynką, obroty gdzieś dwa tysiące, no i jakoś pomału oramy.
La la Latina loca, you're crazy for my boca. We gonna have a good time. I'm gonna let you toca.
La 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 loca, soy loca por tu boca. We gonna have a good time. I'm gonna let you toca.
La la Latina loca, you're crazy for my boca. We gonna have a good time. I'm gonna let you toca.
Goes like this.
Time, time of your life. So let us feel the heat under the sun. Under the sun, we gonna have some fun. We gonna turn this love, turn it on. Under the sun, for sure we'll have some fun. So let us feel the heat under the sun. Under the sun, we gonna have some fun. We gonna turn this love, turn it on. Under the sun, for sure we'll have some fun.
Yeah, come again. twenty fifteen, feel it right now. Loca, loca.
La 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 loca, soy loca por tu boca. We gonna have a good time. I'm gonna let you toca.
La la Latina loca, you're crazy for my boca. We Gonna have a good time, I'm gonna let you know come.
W tej orce udało nam się zorać ten ugor. Ciężko było, ale się udało. To najważniejsze i jeszcze jeden został, ale to pierwszy się grewogryzarką zrobi, tak jak już mówiłem. No i trudno, no i tak jakoś będzie, no. Jakoś trzeba do przodu, no.